Cześć, witajcie w pierwszym filmie na moim kanale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dzisiaj chciałbym zrobić takie podsumowanie już ubiegłego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W tym roku wydarzyło się bardzo wiele rzeczy w kwestii mojego kanału. Mój kanał w ogóle bardzo się rozwinął. Y, doszło mi ponad czterysta subskrypcji i teraz mam ich ponad siedemset. No i jestem z tego bardzo dumny, jest to dla mnie bardzo duże osiągnięcie. No ale oczywiście bez was by się to nie udało, więc za to jestem wam bardzo wdzięczny, dziękuję. No i o czym ja bym chciał dzisiaj wspomnieć? No na pewno podsumować, jakie animacje wyszły w tym roku. I przede wszystkim powiedzieć, że w tym roku, w sensie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, pojawiła się pierwsza animacja, którą robiłem aparatem, a nie telefonem. No i w ogóle wszystkie animacje w tym roku były robione już aparatem. No i to jest właśnie taki krok naprzód dla mnie i bardzo możliwe, że to trochę wpłynęło na to, jak duży przyrost subskrypcji miałem w tym roku. No i filmy, jakie się w tym roku pojawiły, to kolejno film o eleganckich superbohaterach, Spider-Man, Pajęczy Ronin, Trzej Rycerze i Stary Czarodziej, Pogromcy Potworów oraz Ptakman. W grudniu pojawił się też film Trzej Rycerze i Stary Czarodziej The Movie, czyli wszystkie trzy części połączone w jedno i jest to aktualnie najdłuższy film na moim kanale. Jest to po prostu takie podsumowanie tych wszystkich części, złożenie ich w jedną całość, żeby stanowiły właśnie jedną spójną całość, taką fajną do oglądania. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wziąłem też udział w zlocie Legotuberów w Kielcach. Był to drugi zlot w hi-, historii, w sensie drugi zlot, y, w Polsce w historii. No a dla mnie był to pierwszy taki zlot i bardzo mi się podobało to wydarzenie. Spotkałem tam wielu legotuberów, jestem bardzo zadowolony z tego. No i nagrałem też z tego fajną relację, więc jeśli jej nie widzieliście, to polecam, bo wydaje mi się, że całkiem fajnie mi wyszła. Kolejna rzecz, już trochę mniej spektakularna, ale wciąż bardzo fajna, to mój nowy awatar, którego zacząłem używać. Zrobił mi go Smithy of Films. Jest to bardzo fajny awatar, ma, y, też dużo alternatywnych wyrazów twarzy, których używam do miniaturek, więc Smithy, bardzo Ci dziękuję za tego awatara. Bardzo mi się podoba i no, dziękuję. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, to serwer na Discordzie Legownicy, którego w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zostałem wiceprezesem. No i jest to teraz mój oficjalny serwer, wspólnie z Latkensem go prowadzimy. Jeśli jeszcze was tam nie ma, to zapraszam. Naprawdę bardzo fajny serwer.
No i zdaje się, że to tyle, jeśli chodzi o ten ubiegły rok. Teraz wchodzimy w następny. Ja wam życzę wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. No i obiecuję wam, że w tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim nie zabraknie mi kolejnych pomysłów na animacje i mam nadzieję, że nadal będziecie ich wyczekiwać. Żeby ich nie przegapić, zasubskrybujcie kanał, no i zostawcie łapkę w górę, żebym widział, że film wam się podobał. No a teraz żegnam się z wami. Cześć!